Które należy do wszystkich Polaków. Wolność zgromadzeń, wolność wypowiedzi to są podstawowe cechy demokracji. Tymczasem zbóje jedne, marnujecie nasze państwo na oczach całego świata. Jesteśmy Polakami w Rzeczpospolitej Polskiej. I zobaczycie, że to wy tą iskrę dołożycie do, do niepokoi w Polsce. Jesteście bandą oszustów i tyle. Rzeczpospolitej losy są dzisiaj w waszych rękach. Wy anihilujecie Polskę. Wy działacie na szkodę Rzeczypospolitej. Nasze przyszłe pokolenia będą cierpiały przez was. Przez rządy, które wspierają tylko i wyłącznie interesy niemieckie, a nie polskie. Historii. Do tego doprowadzamy, proszę państwa. Co się dzisiaj dowiaduję? No mnie już po prostu, nie wiem, no krew mnie nagła zaleje. Muzeum Warmii i Mazur. Od wczoraj nazywa się Muzeum Prus Północnych. Czy wy macie w ogóle z głową dobrze wszystko w porządku? E, proszę państwa, zamiast reparacji Niemcy zafundowali nam kamień narzutowy. Przecież to jest żałosny objaw pogardy dla narodu polskiego. Żałosny, podejrze, po, po, podkreślam, żałosny dowód na pogardę wobec Polaków. A wy dalej chwalicie. Wszystko jest w porządku. Jeżeli mówimy o Unii Europejskiej, że to takie fantastyczne jest wszystko razem, ona by była fantastyczna. Jestem absolutnym zwolennikiem Unii Europejskiej. Ale tą Unię musimy obronić przed Niemcami i Francuzami.